Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Delta V, pierścienie Saturna. W tym odcinku przeskoczymy kilka ekspedycji do pierścienia i znajdziemy wystarczająco dużo zasobów, żebym pokazał wam taką bardziej adekwatną pętlę rozgrywki w, powiedzmy, takiej środkowej fazie gry, nazwijmy to w ten sposób. Dlatego też bez dalszej zwłoki przeskoczymy do jakiegoś ciekawszego momentu tych eksploracji pierścienia, albo już do momentu, który będę chciał specyficznie wam w tym odcinku pokazać dokładniej. W ramach ekspedycji do pierścienia znaleźliśmy anomalię radarową i jest najprawdopodobniej na tyle ciekawe, że moglibyśmy spróbować zajrzeć tam. Oczywiście, e, oczywiście chcemy odrobinkę jednak uważać, ponieważ w okolicy nie może być żadnej masy, tak jak mówiłem wam. Musimy dopasować prędkość do trajektorii. Ok. I oczywiście musimy uważać ze zderzeniem się z jakimkolwiek przedmiotem, czy ze znajdowaniem się w zasięgu jakiegokolwiek przedmiotu. Podlecimy tam, mamy zapas Delta V, zobaczymy, co uda nam się znaleźć. Oczywiście może być to sytuacja niebezpieczna, nie wiemy, co tutaj się znajduje. Wiemy tylko, że miała to miejsce anomalia. Więc możemy na przykład porozmawiać z osobą, która jest w okolicy. Jesteśmy zbyt płytko, żeby znaleźć tutaj jakieś dobre złoża. Oczywiście udawanie się głębiej może być niebezpieczne, ale jeżeli ktoś specyficznie poszukuje dobrych złóż, to tak, jedyną poradą jest e, udanie się głębiej. I znajdujemy się w regionie tej anomalii. Nie mamy za bardzo niefortunnie więcej przesłanek, co tutaj może się znajdować, gdzie, jak i po co. Tym samym rozejrzymy się po okolicy i dopóki nie znajdę nic ciekawego, to przeskoczymy do kolejnego jakiegoś interesującego momentu. Znaleźliśmy naszego znajomego, który opowiedział nam o pewnym miejscu, do którego możemy się udać.
I to miejsce to jest pierwsza stacja, którą w tej grze zobaczymy na żywo. Już do niej lecimy, abym mógł ją wam w pełni pokazać. Widzimy ją na lidarze. Widzimy bardzo duży obiekt. Widzimy również, że w okolicy znajdują się dość spore asteroidy. Oczywiście, jeżeli lecimy w stronę jakiegoś obiektu, który jest dość duży, warto by było mm, i mm, znajdują się na nim ludzie, warto by było nie strzelać w jego stronę z naszego uzbrojenia. I to taka drobna, drobna sugestia. I warto było również próbować nie zderzyć się z asteroidami po drodze. Wyłączymy również nasz manipulator, aby nie złapać jakiejś asteroidy i w nią nie przywalić naokoło. I oto jest stacja kosmiczna. Jak widzicie, ta stacja kosmiczna również zajmuje się wydobyciem z okolicznych. Jak widzicie, mówiłem nie strzelać do stacji kosmicznej i w nią strzeliłem przez przypadek. Mam nadzieję, że nie będą mieli tego za bardzo za złe. Otrzymaliśmy dodatkowe osiągnięcie. I oczywiście chcemy wyhamować, jak tylko znajdziemy się. Używanie głównych silników tak blisko stacji również nie jest najrozsądniejszą rzeczą. Wolelibyśmy używać tylko silniczków manewrowych. Widzimy, że stacja jest na tyle miła, że wydobywa dookoła siebie i nie jest w stanie wszystkich tych zasobów zdobyć. Jeżeli chcemy zadokować do stacji, yy, yy, takie stacje chcą kupić specyficzne zasoby od nas. Yy, I zaraz zadokujemy. O, właśnie zadokowaliśmy, złapało nas ramię. Musimy tylko... Odpalimy nasze własne ramię, żeby łapać, bo niestety zderzamy się z kawałkami skał dookoła. E, oczywiście my nie mamy przetworzonej rudy i to jest pewien e, problem. I to, aby sposób, aby mieć tą przetworzoną rudę, to jest powód, dla którego my teraz do tego pasa się udajemy i e, próbujemy zdobyć więcej e, pieniążków. No dobrze, jak to działało? Wydaje mi się, że Możemy wywołać. Również te zasoby, które oni potrzebują, są sprzedawane po wyższej cenie niż gdybyśmy je do stacji zwyczajnie dociągnęli. Obawiam się, że... Momencik, jak to działało? Teraz powiedzmy, że chcemy oddokować i po prostu chcemy pobawić się zasobami, które są w okolicy. Zebrać je i w przyszłości będziemy chcieli wrócić, moi drodzy, na tą stację. Oczywiście dopiero wówczas będziemy mieli zdolność do przetwarzania zasobów już na miejscu. Ponieważ tej stacji nie interesują te kawałki skały, bo oni też nie mają osprzętu do ich przetworzenia najprawdopodobniej. To, co tą stację interesuje, to właśnie już przetworzone rudy. I to jest coś, co my, w, w którą stronę my dopiero pracujemy. Właśnie chcemy zebrać wystarczająco dużo pieniążków, żeby mieć ładownię, która będzie w stanie coś takiego robić. Na ten moment pokręcimy się dookoła tej stacji, zbierzemy odrobinkę rzadsze zasoby, które tutaj są, wrócimy na tą naszą główną stację, wreszcie za jakiś czas kupimy sobie faktycznie, moi drodzy, ładownię, która jest w stanie rudy przetwarzać. I to, co zrobimy, to wrócimy i będziemy kręcić się dookoła tej stacji i sprzedawać im ten zasób, który oni potrzebują. Ale na ten moment pozwolę sobie przeskoczyć jeszcze odrobinkę dalej w przyszłość. Wróciliśmy na stację kosmiczną. Udało nam się zebrać znów odrobinkę pieniążków, jeszcze niewystarczającą, ale jesteśmy już coraz bliżej. Szybko rzucimy okiem, ile tak naprawdę nam potrzeba. Potrzeba nam jeszcze jednej ekspedycji, żeby kupić najtańszy moduł, jeszcze dwóch, aby kupić od razu ten odrobinkę lepszy. Zobaczymy, na który się zdecydujemy. A niestety w ramach tej ekspedycji odrobinkę znacząco oberwały moje silniczki. I to, co zrobimy, to my od razu je wymienimy, bo szkoda nam czasu. Eee, udało mi się właśnie troszeczkę się tutaj zderzyć i troszeczkę tych obrażeń otrzymać. Na szczęście nadal jesteśmy ubezpieczeni eee, i nadal, nadal nie płacimy za to z naszej własnej kieszeni. To, co będziemy chcieli zrobić, to właśnie zrobić to, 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 to i efektywnie wyruszyć znów do pierścienia i znów troszeczkę zasobów ze sobą przywieźć. Zobaczymy, cóż takiego interesującego się wydarzy w międzyczasie. Powrót z kolejnej ekspedycji, kolejna sprzedaż.
I kolejny rzut oka. Jak widzicie, możemy zamontować sobie tą gorszą. To jest pewien drobny problem, ponieważ efektywnie my będziemy mieli czterdzieści procent um, tych zasobów, które podnosimy ze sobą. No dobra, powiedzmy, że trzy tysiące, hmm, co mówię, trzysta czterdzieści osiem tysięcy. A, jest jeszcze konieczność, yy, nie będziemy najwyraźniej w stanie tego ze sobą zabrać, tak jakbym chciał. Ponieważ my również naturalnie chcielibyśmy mieć kontener, aby móc więcej tych zasobów ze sobą zabrać. Ponieważ my nie będziemy już ich trzymali w ładowni, prawda? Ładownia będzie przetwarzała ten surowy urobek na już rafinowane minerały. Tym samym jednak czeka nas jeszcze jedna ekspedycja, zanim będziemy w stanie zrobić to, co chcielibyśmy zrobić i przeskoczymy najprawdopodobniej do wyników tejże ekspedycji, chyba że coś mega interesującego się wydarzy w międzyczasie. Oto i kolejny urobek. Nieco przeszło sto tysięcy tym razem. Całość sprzedana. I rzucamy okiem. Naprawdę kusi mnie teraz, żeby już na, Nakamurę odłożyć. Czyli jeszcze jedna wycieczka, zanim będziemy przygotowani, aby faktycznie się tym pobawić. No cóż, dla was to kilka sekund, dla mnie to kilkanaście minut. I pyk. Dla was upłynęło kilka sekund, dla mnie kilka godzin. Czterokrotne problemy z nagrywaniem, crashe, inne problemy. Koniec końców utraciłem również segment nagrania, który chciałem wam pokazać. Najistotniejszy, bo te kilka godzin temu wreszcie udało mi się zgromadzić właściwe zasoby. Jak widzicie, mamy mniej pieniążków niż ostatnio widzieliście, dlatego że w tym utraconym fragmencie opisywałem, co takiego kupiliśmy. Kupiliśmy właśnie Nakamura J P M. Jest to moduł, który będzie od razu przetwarzał wydobytą rudę na posortowane, rafinowane już minerały oraz kontener ładunkowy T H I, który jest zamontowany do boku naszego stateczku i kiedy się wypełni, możemy go odesłać do bazy wcześniej z nadmiarem zapasów i dalej jeszcze dowydobywać troszeczkę i być mniej obciążonym w ramach podróży wówczas w pasie asteroid. Taki jest nasz obecny zamysł i po prostu wyruszymy sobie, upewnię się tylko, że jesteśmy, jesteśmy powiedzmy mniej więcej zdolni do funkcjonowania. Wyruszymy do pasa asteroid, transfer Hoffmana, do pierścienia, przepraszam. Już jestem na tyle zirytowany sytuacją, w której straciłem ładnych kilka godzin progresji kumulatywnie, że, że, że nie myślę do końca o tym, co mówię, ale chciałbym ten odcinek mieć już tutaj nagrany. Koniec końców tyle w niego czasu włożyłem, że już do końca chciałbym to dopchnąć. I tak, lecimy do pierścienia i tym razem nasza przygoda będzie wyglądała zupełnie inaczej, ponieważ możliwość rafinacji zasobów na miejscu, możliwość przetwarzania wody na masę reakcyjną, na paliwo, fakt, że my jesteśmy zasilani przez reaktor jądrowy, który, prawda, w przewidywalnej przyszłości wewnątrz gry te pręty się nie... Te pręty będą nadal generowały zbliżoną ilość energii elektrycznej. Na przestrzeni lat, nawet rozkład połowiczny, prawda, no to gdybyśmy grali kilka lat, to być może zaczęlibyśmy generować tę energię odrobinkę mniej. Ale tak, tak długo jak właśnie używamy energii jądrowej, tak długo tego problemu być zwyczajnie nie może. Tym samym w pasie asteroid możemy spędzić tak dużo czasu, jak dużo, na jak dużo pozwoli nam moja zdolność kierowania naszą, naszym pojazdem, bo oczywiście jeżeli się rozbijemy, no to będziemy musieli próbować wrócić wówczas. I sytuacji normalnie, prawda, nigdy nie podnosilibyśmy żelaza, ale to żelazo, zobaczcie, ma ze sobą wodę również. I to, co my robimy, wrzucamy to do ładowni i teraz możecie usłyszeć, będziecie mogli usłyszeć w tle e, dźwięk. I przyglądajcie się uważnie naszemu e, okrętowi również. Przyglądajcie się również naszej masie reakcyjnej po prawej stronie. Widzicie, ilość masy reakcyjnej wzrasta. Ta woda, która znajduje się wewnątrz asteroidy, jest obecnie przerabiana na paliwo. To, o czym wam mówiłem. Tutaj mamy olbrzymią ilość wody. Możemy jak najbardziej również po nią sięgnąć. Normalnie nigdy byśmy tego nie tknęli, prawda? Ale teraz, w obecnej sytuacji, jak najbardziej jest to rozsądna rzecz. To, co zrobimy dalej, to złapiemy ten fragmencik również.
I będziemy najprawdopodobniej chcieli wlecieć dużo głębiej do pierścienia, poszukać dużo większych złóż. Wcześniej nas to praktycznie w ogóle nie interesowało, no bo i tak od razu musielibyśmy wracać, prawda? Takie złoże na długo by nam nie wystarczyło, po chwileczce i tak musielibyśmy wracać, ale teraz w pierścieniu możemy spędzić godziny efektywnie w czasie rzeczywistym nawet. I jak widzicie, te malutkie kawałeczki skały, możemy je ze sobą zabierać, możemy je zjadać i zaraz zobaczymy, jak tylko przebijemy się przez tą olbrzymią masę wody, którą zostawiliśmy, którą wrzuciliśmy do naszej ładowni, zaraz będziemy w stanie zobaczyć prawdziwą potęgę tego narzędzia, tego typu ładowni, prawda, po który, na, na który tak długo oszczędzaliśmy. Widzimy, że mamy wreszcie przetworzony ładunek. Ten ładunek nie jest gromadzony w ładowni, jest on gromadzony w osobnej, e, osobnym magazynie. I my mamy zarówno ten magazyn zewnętrzny, który możemy odłączyć od siebie i on może wrócić do stacji samoczynnie, jak i na, na naszym pokładzie również troszeczkę przetworzonych materiałów możemy ze sobą zabrać i zgromadzić. Więc za chwileczkę dokonamy przeskoku. Jak widzicie, ja w ten sposób tutaj zbieram rzeczy, przerzucam je do ładowni. O, i oczywiście rzeczy, które mamy e, tak, musimy przepchać naszą gardziel. Musimy, moi drodzy, przepchać naszą gardziel, ponieważ jedyne rzeczy, które są rafinowane, to są te rzeczy, które znajdują się tutaj u dołu. Jeżeli znajdujemy się właśnie w stanie mikrograwitacji, no to musimy odpalić nasze silniczki, prawda, i przerzucić to wszystko na dół, tam gdzie jest rafinowane. Jak znajduje się to, to wszystko faktycznie na dole, drobnymi strzałami przerzucamy i nie mamy już, jak widzicie, również tej, tej zagrody, która zabezpiecza kawałki skały przed wyleceniem. A to jest troszeczkę niefortunne. Pyk, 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 pyk i A to, co będziemy chcieli zrobić teraz, to my możemy porozmawiać z osobami w okolicy. Wiecie, jak to działa. Gdy porozmawiamy z tymi osobami, mamy na pokładzie pracownika, któremu płacimy. Ten, ta osoba może znać te inne osoby. I istnieje szansa, że jeżeli się znają i się lubią, to inny pilot w okolicy może nam zdradzić takie informacje jak na przykład lokacja stacji kosmicznej. A stacja kosmiczna jest czymś, co ja najbardziej chciałbym wam pokazać. Bo jak pamiętacie, z początkiem tego odcinka, to było kilka godzin temu dla mnie, em, odkryliśmy taką stację kosmiczną, ale nie byliśmy w stanie sprzedać im naszego urobku, bo nie był on rafinowany. Teraz nasz urobek będzie już rafinowany, tym samym stacja z wielką chęcią rzeczony przyjmie. Pozwolę sobie przeskoczyć, będę próbował eksplorować, znaleźć dla was taką stację, żeby zaprezentować to dokładnie. Otrzymaliśmy informację o sygnale w okolicy i wychodzi na to, że nie oszukano nas. Widzimy serię informacji o, o, o miejscu, do którego możemy się udać. Widzimy masę syg-, sygnaczu, sygnatur na lidarze i zaraz zobaczymy, co tam znajdziemy. Czy znajdziemy tam zagładę naszą własną, czy znajdziemy tam stację, do której będziemy w stanie zadokować. Szczerze mówiąc, nie znam wszystkich rzeczy, które mogą mm, mieć miejsce w tej grze. Będzie to tym ciekawsze do zobaczenia przez Was. I zaraz, zaraz jest to stacja kosmiczna, która została zniszczona. Jest to wrak. Raj utracony. Hmm. Nie wiem, na ile bezpiecznie jest trzymać się blisko wraku. Nie wiadomo, czy osoby, które zniszczyły, czy to ktoś zniszczył tą stację, czy została ona zniszczona na przykład przez uderzenie asteroidy. Chociaż zazwyczaj takie stacje są dość dobrze chronione przed uderzeniami asteroidy. Nie wiem, czy my możemy coś odzyskać z tej stacji, cokolwiek z nią zrobić. Widzimy masę sygnatur, wszyscy nie możemy na żadną z nich odpowiedzieć. Czy jak podlecimy jeszcze odrobinkę bliżej, to coś się wydarzy? Czy nie wiem, na przykład możemy przyczepić się do tej stacji?
Nigdy nie miałem wcześniej styczności z taką strukturą. Wydawałoby się, że powinniśmy mieć odrobinkę więcej informacji na ten temat, jak już tutaj jesteśmy. Chociażby ostrzeżenie na ekranie, uciekaj póki możesz. Ciekawe, ciekawe. To jedyna stacja, jaką teraz znaleźliśmy, jest stacją zniszczoną. Czy chcemy zaryzykować, nie wiem, na przykład spróbować wlecieć do jej, do jej środka, zobaczyć, czy uda nam się coś z niej odzyskać? Jestem szczerze, szczerze zaintrygowany tym. Najprawdopodobniej to raczej skończyłoby się jakimś naszym uszkodzeniem. Tutaj teoretycznie coś po środku jest. Nie wiem, możemy spróbować wlecieć do środka. To raczej źle się skończy. Powinienem był... Chyba najlepiej będzie jednak, jak opuścimy ten region. Skoro nie mamy zielonego pojęcia, czy możemy coś z tym zrobić, nie wiemy, czy ktoś się nie zainteresuje tą stacją. Poszukamy sobie kolejną. Wątpię, że nam się udało znaleźć kolejną. Nie wiem, czy stracimy jakąś fabułę, ale nie potrafię wymyślić żadnego sposobu, w jaki mógłbym jeszcze wejść z tą stacją w interakcję. Tym samym pozwolę sobie przeskoczyć do jakiegoś kolejnego kluczowego momentu. Być może uda nam się jeszcze coś tutaj odszyfrować. Niestety do tej pory nie udało mi się znaleźć żadnej działającej stacji kosmicznej. Również nie za dużo wydobyliśmy, jak widzicie, ale za to spotkaliśmy po drodze poszukiwacza złomu, który zdradził nam jedne koordynaty, których nie był w stanie sprawdzić wcześniej. I mamy teraz e, transponder J G cztery trzy trzy jeden osiem pięć, który nie odpowiada i wyświetla status błędu. Co sugerowałoby, że tak, jest tutaj obiekt, który wysyła informację e, transponderem. Jest to transponder, który zazwyczaj, jeżeli się nie mylę, jest przypisany do... Co ja robię? E, przypisany do okrętu. I to, co my chcemy zrobić, to ten transponder podnieść. Nie jestem, szczerze mówiąc, pewien, co się z takim transponderem stanie, jak my go włożymy do Ok, uwaga, są do szalupy. Czyli to jest przetrwalnikowy kapsuła. Tam może znajdować się jakaś osoba albo jakiś obiekt. I my naturalnie chyba nie chcemy. Spróbujmy zobaczyć, co się stało z tą osobą, czy tym obiektem. Wróćmy, wróćmy bezpośrednio na stację, no bo nie mamy tutaj jak tego sprawdzić. Tym samym szukaliśmy stacji, znaleźliśmy wrak stacji, szukaliśmy zasobów, znaleźliśmy a, szalupę ratunkową. A, więc to, co zrobimy, no to wrócimy po prostu na naszą stację i jeszcze raz polecimy do pierścienia. Być może za tym następnym razem będziemy, będziemy mieli więcej szczęścia z zrealizowaniem tego celu, który, przepraszam, który ja chcę zrealizować, a nie to, co gra nam swoją narracją własną opowiada. Więc spróbujemy uratować być może osobę. Nie wiem, czy krytyczny błąd zasilania już oznacza, że nie uda nam się uratować tej osoby. O cóż takiego tutaj może chodzić? Nagroda za ratunek. Otrzymaliśmy zaledwie pięćdziesiąt tysięcy. To jest tyle, co nic efektywnie. Um, ale przynajmniej uratowaliśmy kogoś albo coś. Tego, jak widać, gra nie zdecydowała się nam zaprezentować. W takim wypadku nie udało mi się zrealizować dokładnie tego, co chciałem w tym odcinku. Gra ze mną nie współpracowała, nie mam niestety już więcej czasu, żeby ją do tego zmusić. Być może, jeżeli pojawi się następny odcinek tej serii, to będziemy tutaj, moi drodzy, eksperymentowali jeszcze z tym. Być może wymienię jeszcze tutaj ten najgorszy silniczek, resztę na ten moment najprawdopodobniej zostawię i tym wszystkim zajmiemy się już w ramach następnego odcinka. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia, moi drodzy. Hej, hej!